Hej, siemanko drodzy, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj tym razem bez muzyki, ponieważ nie będzie to materiał tak jak ostatnio z Minecraft Legends, tylko tym razem w specjalnie przygotowanej playliście z ciekawostek. Bardzo dawno nie było żadnego, że tak powiem, odcinka z... Aha, mam robotyczny głos, tak? Dobra, już. W ostatnim odcinku z Minecraft Legends ogólnie tam, z tego co pamiętam, a tak, odblokowaliśmy sobie Pragolema, zniszczyliśmy dwa posterunki bastionu, a w kolejnym odcinku z tej serii, z Minecraft Legends, mieliśmy zaatakować pierwszy portal bastionu. Mówiłem tak, mówiłem również chyba w tym odcinku, lub w tym, lub w tym, że zrobię w tym samym dniu, wyjdzie odcinek, z tego co pamiętam, z ciekawostek. Nie zrobiłem tego odcinka. Dlaczego? Ponieważ nie starczyło mi czasu. Nie miałem czasu zrobić tego odcinka. To była pierwszy powód. Drugi powód. Chciałem sobie zobaczyć, ile ten odcinek w 4 dni będzie miał wyświetleń, ile ten w 5, a ten w 6. I powiem szczerze, że no dużo trochę tego, ponieważ w 6 dni kolejny odcinek Uwalniam szkielety miał 77 wyświetleń, ten miał 90, a ten miał w 4 dni 61, co oznacza, że moi drodzy, ostatnio wbiliście 1000 subów. Udało się, a wiecie co później zrobiliście po tym? No, tak. Wbiliście praktycznie 300 wyświetleń po pierwszym odcinku chyba? Albo nawet nie po tym odcinku, tylko od razu jak wrzuciłem ten odcinek, to zrobiło się 1000 wyświetleń. I później ludzie zaczęli oglądać moją serię z Minecraft Legends i zrobiło się więcej wyświetleń. Aż praktycznie 300. Dosłownie brakuje nam 6 wyświetleń od 1300. Dobra, ale nie o tym w tym odcinku. Kolejny odcinek z ciekawostek, 11 już, ponieważ mamy 10 na playliście. Proszę bardzo, tutaj możecie sobie normalnie zobaczyć ciekawostki, 10 filmów. A w tym filmie powiem wam coś, o czym mogliście nie wiedzieć, albo chcielibyście po prostu w skrócie sobie to wyjaśnić. A więc powiem wam o rodzajach piglinów, ale nie o hordach czy coś, tylko o ich poziomach, o których mogliście nic nie wiedzieć. Dziękuję subskrybentom. Mamy 65 filmów i dużo wyświetleń, aż 1294. Dobra, teraz przechodzimy do prawdziwego filmu. A więc w tym filmie Poruszę temat, mówię, poziomów piglinów, a więc jest chyba z tego co pamiętam 4 albo 5 rodzajów piglinów i w tym odcinku je powiem. Więc tak, poziom pierwszy jest to, że tak powiem, jest poziom pierwszy piglinów. Jest to z każdej hordy. Najpierw to jest mały piglin z tą maczugą, tą kolczastą. Te, które możecie tutaj w tle zobaczyć. Tak, to jest jakby pierwszopoziomowy piglin i on jest w pierwszym poziomie. Kolejną jednostką, również pierwszopoziomową, jest to piglin, który rzuca blaze rodami. I on również jest pierwszopoziomową jednostką. W ogóle dlaczego one są pierwszopoziomowe? Ponieważ, no mówię, doszukałem się różnych poziomów jednostek, a mianowicie jednostek piglinów i w tym odcinku mówię, powiem Wam o 4 chyba albo 5 poziomach piglinów. Dobra, a więc kolejną pierwszopoziomową jednostką, piglinem, będzie to Bomber, bombiarz, jak to ja nazywam go w swojej serii Minecraft Legends. To jest ten mały piglin, nie ten, co na raz wybucha z hordy zarodnika, tylko ten, który jakby rzuca tymi bombami. To jest bombiarz, on jest również pierwszopoziomową jednostką, chociaż no dużo robi, dwa życia chyba nam zadaje, czyli w sumie jedno serce, a więc coś tam jednak robi i mega wkurza, bo odpycha i wydaje się, że jednak trochę dużo atakuje. Ale jest to nieprawda, tak nie do końca. On, mówię, jest pierwszopoziomową jednostką, więc taką jedną z najsłabszych. Kolejną pierwszopoziomową jednostką jest to piglin rozsiewacz. Ten, który jakby chodzi z tym rozsiewaczem i rozsiewa te, że tak powiem, nie wiem, ten chmurki, te co po prostu trują ziemię, trują powietrze i zamieniają to wszystko w nether. I to jest jakby też pierwszopoziomowa jednostka. Możemy ją z tego co pamiętam spotkać hordy łowców. A nie, w każdej hordzie możemy go spotkać. Dobra, bo mi się pomyliło. Dobra, czy to są już chyba wszystkie pierwszopoziomowe jednostki? Chyba że o czymś zapomniałem. Ale wydaje mi się, że jednak to tak, to są chyba po prostu wszystkie pierwszopoziomowe jednostki. A więc co? Kolejne jednostki, tym razem już dwupoziomowe, które są o wiele silniejsze, właśnie Wam przedstawię. A więc pierwszopoziomową, sorry, pomyliłem się, dwupoziomową jednostką pierwszą będzie to większy piglin z tymi dwoma mieczami, z tego co pamiętam, z hordy Bastionu. Jest to drugopoziomowa jednostka.
Dużo życia w miarę, jeśli chcesz go tłuc z kamiennych golemów albo z plank golemów, albo z miecza, więc wtedy ma akurat sporo HP. A jeżeli na przykład, nie wiem, chcecie go zaatakować sonikami, co powiem w kolejnym odcinku z ciekawostek, powiem, dlaczego nazywam te golemy sonikami, to się już nawet opłaca, bo soniki w miarę dobrze atakują, a więc to jest jakby jedna jego słabość. <clears throat> Kolejną drugą poziomową jednostką jest to, z tego co wiem, ten duży świniak z tymi. Ten, co rzuca tymi grzybkami, które chyba wybuchają i trują przy okazji. Jest to z hordy zarodnika, wiadomo, bo grzybki równa się horda zarodnika, ponieważ tak naprawdę to jest najbrzydsza horda i nawet nie chcę nawet myśleć o tych cutscenkach z tego ich bossa, bo to jest takie obrzydliwe, naprawdę. <clears throat> A więc co? <clears throat> Oj, ale mam chrypę. Trzecią dwupoziomową... Co? Czekaj. Drugopoziomową jednostką, kolejną, trzecią już, <clears throat> jest to, że tak powiem, złoty świniak, czyli ten, który taranuje, ponieważ mamy <clears throat> główne dwa rodzaje piglinów, czyli pigliny, które mają dwie nogi, mogą nosić broń, to są właśnie te pigliny na dwóch nogach i mamy jeszcze drugi rodzaj piglina. Piglin, że ja to tak nagle takim dzikiem, piglinem, który taranuje, jakby jest takim to po prostu dzikiem piglinowym. Jest jego złoty wariant, który jest o wiele silniejszy. To jest też drugopoziomowa jednostka. Czwartą drugopoziomową jednostką jest to bombiarz. I tak, jest to ten mocniejszy bombiarz, który, no wiecie, 5 takich bombiarzy, może ja to tak mówię, 5 takich bombiarzy może zniszczyć na hita jakby tą fontannę w wiosce. A więc chyba już rozumiecie, dlaczego on jest taki mocny, ale jego wadą, a dla nas zaletą jest to, że jest on pojedynczy, a nie to co pierwszopoziomowy bombiarz, który rzuca tymi bombami. Ale jak mówiłem, to również jest drugopoziomowa jednostka. <clears throat> Jeszcze jedna informacja. W komentarzach możecie mi napisać, o jakich jednostkach, ogólnie piglinach, nie musicie mówić, na jakim poziomie są, tylko o jakich piglinach po prostu zapomniałem jeszcze wspomnieć. Może zrobię po prostu wtedy drugą część, jeśli będzie ich tak z dwa, z trzy pigliny, o których może zapomniałem. Więc dobra.
Z tego co wiem, to są już wszystkie drugopoziomowe jednostki. Trzeciopoziomowe jednostki są już bardzo potężne i jest ich bardzo, jednocześnie jest ich również bardzo mało. A więc tak, pierwszą drugopoziomową jednostką i według mnie jedną z silniejszych jest to, jak to ja nazywam, Portal Gun, czyli bardzo, bardzo duża świnia, która ma <clears throat> charakterystyczną wyrzutnię tego swojego wielkiego kamienia, który według mnie naprawdę bardzo, bardzo dużo <clears throat> może zrobić. Niestety dla piglinów, a nie dla nas. Jest on też charakterystyczny z tego, że po prostu jest również z hordy bastionu. Kolejną trzeciopoziomową jednostką, drugą już, jest Lava Launcher, czyli tak naprawdę jeden z największych świniaków, który no, jest znany z tego bardzo, że wystrzeliwuje wielką kulę magmy, która w nas może uderzyć, robi kompletnie no, mega dużo obrażeń, podpala praktycznie wszystko, w co uderzy, ma też dużo HP i może również, że tak powiem, podnieść się na tylnych łapach i tymi przednimi uderzyć w ziemię. I to mega dużo obrażeń robi i bardzo odpycha, a więc no nie warto zadzierać, ale da się go pokonać. Kolejną trzeciopoziomową jednostką, która jest tak naprawdę jednostką, która ma tak naprawdę najmniej życia ze wszystkich trzeciopoziomowych jednostek, jest to, jak to ja nazywam, taran. Taran z tak naprawdę od hordy łowców, który charakteryzuje się tym również, że taranuje, zmienia się w kulkę i później toczy się w naszą stronę. Jest on, co prawda, ma najmniej życia ze wszystkich praktycznie, ale, że tak powiem, no to, że taranuje, non-stop ucieka i sami możecie go zobaczyć w moim odcinku, gdzie uwalniałem szkielety. Przypominam, pamiętajcie o zostawieniu suba, łapki w górę i wpadajcie na mój kanał Hahasiek. A teraz lecimy z jednostkami czwartopoziomowymi. <clears throat> I teraz właśnie zdałem sobie sprawę, że tak, jest 5 poziomów jednostek piglinów. Czwartopoziomowe to pierwszy boss od hordy łowców, hordy zarodnika oraz hordy bastionu. To są jednostki czwartopoziomowe. Jak mówiłem, są i wyłącznie tylko 3 takie jednostki. Kolejną jednostką, już piątopoziomową, jest tylko jedna piątopoziomowa, to główny, najpotężniejszy boss. <clears throat> Ten, który tak naprawdę, w sumie to nie będę spoilerował, ale ten, który jest najsilniejszy ze wszystkich i jednym z najmądrzejszych świniaków nawet, tak? Tak, ogólnie szefowie byli mądrzejsi od takich innych świniaków. Taka jedna ciekawostka, że tak, nawet pigliny mogą być czasami mądre. A co, moi drodzy, to chyba na tyle w tym odcinku. W każdym razie pamiętajcie o zostawieniu suba oraz łapki w górę. No i co? Na razie, cześć! Jeszcze obejrzę sobie ten film, żeby być na 100% pewnym, że wszystko się udało. To pa! I na razie cześć!